Cześć, mamo, i jak? Wyglądasz jak gangster.
Dadzą ci pieniądze.
60 tysięcy.
Dadzą ci ochronę.
Wszystko w porządku? Widzisz ten helikopter? Śledzi mnie od rana. Obudź się, Henry.
Ale w zamian zażądają lojalności na śmierć i życie. Robert De Niro. Joe Pesci.
To skrzydełko. Nawet się nie rusz. Dlaczego to zrobiłaś? Mój Boże, dlaczego to zrobiłaś?
Film Martina Scorsese "Chłopcy z ferajny". W czwartek o 25 w siódemce.